Witam Cię serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałem odpowiedzieć Ci na pytanie, dlaczego impregnacja kostki brukowej Ci nie wyszła? Dlaczego jesteś niezadowolona z tej impregnacji? Bo przecież to wszystko nie miało tak być. Miał być piękny efekt mokrej powierzchni na Twojej kostce brukowej. I to się tyczy wszystkiego, i ogrodzeń betonowych, płyt tarasowych, jakichś tam kamieni dekoracyjnych na elewację, wszystkiego. Dlaczego ogólnie nie jesteś zadowolony z tej impregnacji? Ja w dzisiejszym odcinku przybliżę Ci dwa takie powody, główne dwa powody, dla których właśnie przez które ta impregnacja Ci nie wyszła. Chcę Cię uświadomić właśnie przez te dwa powody, dlaczego Ci to nie wyszło. Żebyś zrozumiał, żebyś zrozumiała, gdzie leży wina tego wszystkiego, dlaczego ta impregnacja jest, no efekt tej impregnacji nie jest taki, jak oczekiwałeś, oczekiwałaś. Więc lecimy z tematem, kochani. Powód pierwszy. Powodem pierwszym, takim głównym, jest to, że zaufałeś, że zaufałaś sprzedawcy, który cię naciągnął na tani impregnat, który nie ma jakości. Jasne? Tak. Zaufałeś kupionym komentarzom na poście, pod postem, zaufałeś kupionym lajkom, tam wiesz, 3000 kciuków w górę, o, no to skoro takie dobre, to biorę, bo cena jest przystępna, no bo przecież wydałem kilkadziesiąt tysięcy złotych na tą kostkę, no to już ani złotówki nie wydam więcej na ten impregnat i widząc taki post, gdzie jest tyle set komentarzy pozytywnych, wiesz, firma pojawiła się pół roku temu na rynku, ale już ma impregnaty, które dają gwarancję na przykład na 5 lat. Także no nie mając na to żadnych testów. Więc to jest wszystko do weryfikacji. Ale właśnie głównym powodem jest to, że ufamy i daliśmy się naciągnąć na słabej jakości impregnat. To jest pierwszy powód. No i jeszcze nie sprawdziliśmy, nie zweryfikowaliśmy jego jakości wcześniej, zanim kupiliśmy tego impregnat na całą powierzchnię. To jest też taki podbłąd, można powiedzieć, tego punktu. Nie wykonaliśmy wcześniej próby, nie sprawdziliśmy, tylko zaufaliśmy temu, co widzimy, temu, co słyszymy, a nie przetestowaliśmy sobie sami przed własnym domem, nie wysuszyliśmy, nie sprawdziliśmy tego testu za miesiąc, za dwa. Wtedy podejmujemy decyzję, o, ten impregnat jest słaby, nie chcę go. Gdybyście wszyscy tak robili, to byśmy unikli po prostu błędów. Każdy by miał jasno wcześniej informację, czy wydawać pieniądze na taki produkt. Proste? Proste. To jest pierwszy powód. A drugi powód, który mogłeś popełnić, to jest błąd techniczny.
To jest błąd techniczny, czyli nie zrobiłeś, nie zaimpregnowałeś tego w taki sposób, jak ktoś kazuje, nie wysezonowałeś kostki, nie wyczyściłeś jej dobrze, nie usunąłeś oleju, impregnowałeś mokrą kostkę, przemroziłeś impregnat, bo nie wszyscy wiedzą, że akrylowe wodne impregnaty po prostu będzie minus 10, postawimy w garażu, przemrozi je i one już się nie nadają do użytku, bo przemrożone żywice akrylowe już inaczej po prostu działają, inaczej wiążą to wszystko. I to już nie jest to, co nieprzemrożony impregnat. Inaczej jest z rozpuszczalnikowymi, z rozcieńczalnikowymi impregnatami, bo tam może to być na mrozie i temu się nic nie dzieje, ale przy wodnych nie wolno tego przemrozić. No a my wiemy, jakie życie jest, pośpiech i wszystko wokół nam po prostu głowę zawraca i nie pamiętamy o tym, że zostawiliśmy w garażu ten impregnat na mrozie i już jest po impregnacie. Także to jest drugi powód, który popełniamy i z którego później wynikiem tych dwóch błędów jest właśnie to, że jesteśmy niezadowoleni. I teraz, no dobrze, w drugą stronę, co zrobić, żeby uniknąć tych błędów? No tak jak wspomniałem wcześniej, po pierwsze, wykonuj próbę impregnatu, zanim zaufasz tym lajkom wykupionym, bo ktoś tam siedzi, wiesz, zapłacił 4000 za lajki, goście tam siedzą, komentarze piszą, każdy jeden jest jakiś dziwny i to już powinna się wam czerwona lampka zapalić, bo skoro się pojawia post, pod którym jest tyle tysięcy kciuków w jeden dzień, no to coś jest nie tak. No musi być coś nie tak. Cena też musi być dla was czerwoną lampką, ponieważ dobrej jakości impregnat nie da się zrobić za darmo. Jasne? Nie da się zrobić za darmo, kochani. Nie dajcie się nabierać na takiej słabej, marnej jakości impregnaty. Weryfikujcie to wcześniej. Kup sobie litrówkę, tak, i sprawdź sobie, wykonaj próbę. Wysusz tą próbę, potrzymaj ją miesiąc, dwa. Zobacz, jak to wygląda po miesiącu, po dwóch. Tak, tak ludziom doradzam i tak ludzie robią i sprawdzają. Weryfikują to momentalnie, przysłowiowo z buta. Eliminacja jest w ogóle natychmiastowa takich słabej jakości impregnatów. Po miesiącu, nawet po 2 tygodniach już wychodzi od razu, co jest czego warte i czy warto inwestować w to pieniądze. Kochani, wydajecie niemałe pieniądze na swoją kostkę brukową, na swoje ogrodzenie betonowe z pustaków czy na kamień. To nie są małe pieniądze i nie psujcie sobie tego słabej jakości impregnatami. I druga sprawa, drugi błąd odnośnie wykonawstwa. Czytajcie instrukcję obsługi, czytajcie sposób użycia, nakładajcie tyle warstw, co mówią, czyśćcie dobrze kostkę, nie przemrażajcie impregnatów, tak, nie rozcieńczajcie impregnatów, malujcie ją przy zaleceniach, malujcie nimi przy zaleceniach producenta, to jest bardzo ważne, żeby to przestrzegać. Jeżeli nie wiecie, no to na przykład jak to pomalować, co z tym robić, no bo nie każdy wie, ja to rozumiem. Do mnie można zadzwonić i zapytać. Chętnie udzielę takiej porady, jak impregnować na przykład impregnatem stons lacque UK, czy jakimkolwiek innym na swojej kostce brukowej. No nie wiem, czy taką pomoc można uzyskać gdzie indziej w innych firmach, ale nie interesuje mnie to. Do mnie można zadzwonić, ja Wam chętnie pomogę i doradzę, jak macie przygotować swoją kostkę. Ponieważ moje już ponad 20-letnie doświadczenie zobowiązuje do pomocy i powiedzenia Wam, no mam kilka rzeczy w głowie, na które trzeba uważać podczas impregnacji kostki brukowej i no stop, takie wiecie, jest wałkowanie w kółko, w koło Macieju po prostu to samo. W koło Macieju to samo, kilkanaście błędów, na które trzeba zwracać uwagę. Nagrałem o tym film, sobie wyskrolujecie, zobaczcie sobie gdzieś tam pod spodem o tych błędach, albo wkleję Wam link w opisie filmu na temat błędów, jakie możecie popełnić. Kochani, błędy są jeszcze przy sezonowaniu kostki, zawczasu impregnacja. Zawczas impregnacja. Proszę pana, dzwoni klient do mnie i mówi, proszę pana, bo chciałbym zaimpregnować kostkę już, bo jest dobra i żebym wykwity mi nie wyszły. A kiedy była położona kostka brukowa? Tydzień temu. No nie, chłopie, nie impregnujemy teraz, bo musi się wysezonować, musi się zaklimatyzować w tym miejscu, gdzie jest ta kostka. Musi ją zlać deszcz, wypłukać, muszą wyjść wykwity na niej, bo na pewno wyjdą. Nie na wszystkich, ale na przeważnie 90% produktów wychodzą wykwity. Z ogrodzeniami z pustaków betonowych to samo. To samo, też wyjdą wykwity. Trzeba to później wszystko usunąć, przygotować, wysuszyć i dopiero wtedy zaimpregnować czymś, co jest sprawdzone, kochani. Także tyle miałem dzisiaj do powiedzenia. Podsumowując ten odcinek, dwa błędy. Po pierwsze, nie daj się naciągnąć na mistyczne reklamy, kciuki i komentarze. Weryfikuj próbą impregnat. Jakość impregnatu weryfikuj, próbując go wcześniej. Wtedy się dowiesz, który z impregnatów jest mocny i jest wart Twoich pieniędzy. To jest po pierwsze, a dwa, stosuj się do zaleceń producenta, a jeśli nie wiesz, no to czytaj, dzwoń, istnieją telefony, można wziąć, wykręcić, znaleźć numer w internecie, zadzwonić, zapytać. I tylko tyle. I unikaj tych błędów.
Jasne? Jasne. Także dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Życzę Ci, aby Twoja kostka zawsze była czysta i piękna, wyglądała perfekcyjnie, tak jak Ty. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.